Hej, witajcie na kanale Tarot Klucz do Poznania i takiej intencji, powiedziałabym, oczyszczenia tego, co między Wami i tą Waszą osobą przynosiło takie emocje, powiedziałabym, doła, doła, po prostu doła. To w takiej energetyce chciałabym zadać pytania do kart. Może zróbmy sobie dwie grupy. O, już się odwróciło, bo chciałam zwierzę mocy dać jaguar. Jeśli ktoś poczuje tutaj z jaguarem jakąś, jakieś połączenie. Jaguar siła. I druga osoba, która mnie ogląda, kolejna energia to kruk i transition, czyli takie przejście. I może zróbmy sobie czytanie dla dwóch grup. Czyli czy bardziej jest Ci bliska energia jaguara, czy też właśnie kruka. W zależności od tego będziemy odpowiadać na pytania dla dwóch grup. Z którym z tych zwierząt czujesz większe połączenie? Zapytajmy dla osób, które mnie oglądają, jaki to jest przekaz, jeśli chodzi o... Okej, czyli przekaz jest taki, że jesteście na dwóch różnych poziomach przede wszystkim. Dobrze, to teraz jeszcze tak. W jakiej energii jest osoba, która wybrała jaguara? Tutaj jeszcze mamy Purity. I tutaj jeszcze mamy Crow. Proszę o jedną kartę dla osób, które wybrały kruka. O, to ewidentnie wasza energia przyjemność. I teraz słuchajcie, będziemy... Teraz tak, tutaj powiedziałam siła, ale tutaj jest growth, czyli tutaj jest wzrost i czystość. Tutaj mamy przejście, tak, transition, przejście i przyjemność. Natomiast ewidentnie tutaj jeszcze na samym początku wyszło mi, że sytuacja i pytania, które będziemy zadawać, dotyczą Waszej relacji lub sytuacji, w której jesteście na innych poziomach energetycznych tutaj, powiedziałabym, w tym świecie zewnętrznym. Coś tu jest w ukryciu. Mm.
I teraz tak, powiedziałam, że osoba z energii jaguara i czystości bardziej nie widzi tego, co jest w ukryciu, natomiast tu osoba, która kieruje się energią kruka, przejścia, przyjemności, zdaje sobie sprawę z tego, co jest ukryte. I w takiej energetyce zadamy pytania do kart, co nam chce przekazać tarot lub co masz wiedzieć, yy, lub jeszcze inaczej. Zadaj sobie teraz pytanie, droga osobo, jeśli wybierasz tą grupę Jaguara, zadaj sobie pytanie, proszę, w głowie, tak? A ja teraz kartami na nie spróbuję odpowiedzieć. Pytanie może dotyczyć relacji, sytuacji. Proszę o odpowiedź na pytanie osoby, która mnie teraz ogląda. Odpowiedź brzmi I miss you. Osoba, która wybrała teraz pytanie dla osób, które wybrały grupę kruka. Oczyszczamy. Odpowiedź na pytanie dla osób, które są w energii kruka, widzą i wiedzą, co jest ukryte, kierują się w życiu przyjemnością, powiedziałabym, są w jakiejś transformacji, w momencie oświecenia. Tu się integruje energia na poziomie serca i umysłu oraz również energia seksualna jest tutaj w momencie takiego, bym powiedziała, chęci przeżywania tej przyjemności, tak? Chęć przeżywania przyjemności. Eee, I odpowiedź na Twoje pytanie, które jeśli miała się w głowie, jeśli się pojawiło lub jakaś Twoja sytuacja, problem. I can't, not right now, czyli ta sytuacja mm, lub pytanie, w którym teraz jesteś. Odpowiedź na to pytanie brzmi I can't, not right now, czyli nie teraz, czyli to, na co Ty czekasz, to, na co chcesz poznać odpowiedź. Odpowiedź brzmi nie mogę, nie teraz. Tak? Wyszliśmy tutaj z energii takiego poczucia bezradności, doła i powiedziałabym, że ta karta wyroczni mówiąca o trust, o zaufaniu, to tutaj osoba, ty jakby, jakbyś wiedziała, że coś było ukryte i wydaje mi się, że tutaj ta osoba nie chce, czy ta sytuacja nie chce ci teraz wyjaśnić w tej chwili tego, co cię tam w środku ciągnie, trapi, tak? Co ciągnie cię w, tym, w tą energetykę w dół. Kartami Eremity jeszcze zapytajmy. Znów wchodzimy w energię kart Jaguara.
Wchodzimy w jaguara, będziemy tak skakać po energiach dzisiaj. Wchodzimy w energię jaguara, wzrostu, czystości, czyli ja wzrastam, jestem w czystości. I odpowiedź na Twoje kolejne pytanie brzmi nie. Odpowiedź na Twoje kolejne pytanie brzmi nie. Dobrze, wchodzimy na energię naszego kruka, czy też kruczycy, krukowej damy. Tutaj czuję taką energię osoby bardziej takiej przybitej w ukryciu, taka chcesz, się, chcesz, chcesz się schować, droga osoba, tutaj w tej energii jaguara. Chcesz troszeczkę sobie odpocząć, przespać, pospać, przeleżeć. Natomiast tu ten kruk faktycznie on już patrzy, w którą stronę ma się wzbić do lotu, bo on już wie, co było w ukryciu i wie, że tu trzeba obrać jakąś drogę, zintegrować w sobie, przetransformować. I kolejne pytanie w Twojej głowie i kolejna odpowiedź. I know you from somewhere. Czyli ta osoba, podejrzewam, z którą prowadzisz teraz dialog w Twojej głowie, odpowiada: znam Cię skądś, tak? Czy tam skąd Cię znam, skąd ja Cię znam? Bo tu znak znak zapytania. I know you from somewhere. Czy ja Cię skądś znam? Czy my się znamy? Hmm, ciekawe, ja tutaj <laughs> czuję, że to jakieś takie duchowe bardzo, o duszy, o, między duszami jakiś jest dialog. Dobrze, w takim razie pomyśl teraz sobie o osobie, z którą wiąże się sytuacja i energia jaguara, grupa jaguara, sytuacja tutaj jaguara. Coś jest ukryte między wierszami, tak? Coś jest ukryte między liniami, coś jest ukryte w tej relacji, ale to bardzo dobrze widać, ponieważ ta osoba tutaj w tej czystości ewidentnie, ewidentnie ta osoba tutaj pewnych rzeczy nie widzi. Nie widzi tego, co jest ukryte absolutnie. Ufa, bym powiedziała, bo tutaj to zaufanie, mm, bo tu chodzi o to zaufanie też, że ty nie widzisz pewnych rzeczy, czekasz w tym dole, te, tęsknisz, czy też ta osoba, czy ta sytuacja tęskni za tobą. Tu jest ta energia tęsknoty, ale jeżeli ktoś za tobą tęskni, to ty też musisz wysyłać jakąś energetykę. Jakoś powodujesz tą tęsknotę w tej drugiej stronie. Ale tu jest coś między liniami, między wierszami ukryte.
Czyli jakby taka wskazówka, że ty masz szukać tego, co jest ukryte, czyli tutaj druga osoba, ty masz oczy zasłonięte, nie widzisz pewnych spraw, może należy zajrzeć w głąb, tak, w tej sytuacji, czy też wejść w dialog z sytuacją lub z osobą, którą masz teraz w głowie, bo to jest ewidentna wskazówka, że między wami jest taka energia ukrycia czegoś między, między liniami, między liniami, między wierszami, między, między wami jest jakiś płot, coś was dzieli. I powiedziałabym, że dzieli właśnie to, mhm, mamy potwierdzenie, czyli tutaj jest alarm, coś jest ukryte, tak? Tu droga osoba, naprawdę musisz, musisz otworzyć oczy i uważam, z tej energii jaguara te oczka odsłonić i pomimo tej tęsknoty z, z, z sytuacji osoby, która za tobą tęskni lub w sytuacji, która za tobą tęskni, która cię woła, to tutaj powiedziałabym, ty masz, masz otworzyć oczy i dobrze, co ci chcę, jeszcze tutaj muszę dla jaguara, co chce powiedzieć twoja dusza, ewidentnie twoja dusza, co ci, co ci radzi twoja dusza w tej sytuacji? Proszę dla jaguara, jedną karteczkę dla jaguara i dla jaguary. Jesteś jak gra na pianinie. Hmm. Podejrzewam, że to dotyczy wielu osób, które w ostatnim czytaniu były z tą grą na pianinie. Jak to czytać? Powiem szczerze, mm, ja nie wiem i być może właśnie ta druga strona też nie wie, bo tu twoja dusza mówi, że jesteś jak gra na pianinie, czyli co? Czyli tutaj poruszasz, wzbudzasz te emocje. Gra na pianinie jest jakby trudną sztuką, czyli jakby ta druga strona musi włożyć dużo pracy, aby cię rozgryźć. No ciekawa jestem, jak to czytać w, tej, w tych kartach, w tym kontekście. I myślę, że ta druga strona, to ci chce powiedzieć twoja dusza, że jesteś jak gra na pianinie. Może ty, druga osoba, tutaj poczuj to, że jesteś jak gra na pianinie. Dobrze, yy, wejdźmy jeszcze w energię tutaj tej osoby kruka. Oczyścimy sobie. I teraz dla grupy kruka. Yy, jaka energia jest między tutaj osobą w energii kruka, a sytuacją, którą osoba, która mnie ogląda, ma w głowie, czyli droga osoba w energii kruka, w jakiej jesteś energii.
Tutaj jakby sytuacja moim zdaniem dotyczy bliźniaczych płomieni i tutaj dla swojego bliźniaczego płomienia jesteś wielką inspiracją w kontekście tworzenia wszelkich, um, pobudzasz w tej osobie kreatywność, dzięki tobie ta osoba tworzy, być może piękną muzykę komponuje lub tworzy coś, co się wiąże z muzyką. Powiedziałabym, że potrafisz wcisnąć w tą osobę, takie słowa klucze masz na tą osobę. I tymi słowami kluczami ta osoba bardzo mocno czuje tą energię bliźniaczego płomienia. I teraz tak, tutaj musiałam poprawić kartę, bo zauważyłam, że nie widać. O, już jest troszkę lepiej. Tutaj ta grupa ewidentnie... Mm, czytanie dla grupy kruka. Ewidentnie teraz, bo tutaj poczułam bardzo mocno tą energię, aż, aż właśnie we mnie uderzyło to, jak silne to jest. Znacie się, ewidentnie tu się znacie. Jeżeli to jest bliźniaczy płomień, to wiadomo, że to jest połączenie, które no tutaj większość wie, że to jest połączenie na poziomie dusz. Bliźniaczy płomień. Silne połączenie, inspirujące, wywołujące właśnie w nas i w drugiej osobie energię ym, tych właśnie słów wyzwalaczy. My się znamy, cokolwiek ta druga strona powie, no to my mamy taki zaskok, tak, od razu. Skoro tutaj mamy takie połączenie, że ty, droga osobo, wiesz, że coś jest w ukryciu, zdajesz sobie już sprawę, co ta osoba ukrywa przed tobą. Może sobie zdałaś sprawę, że to jest twój bliźniaczy płomień. Ewidentnie widać, że tutaj w tej karcie, tak, w ukryciu, tak, w tej błonie tego jaja, bo to jajo jest takie jakby w błonie, widzimy ewidentnie, że wy tutaj, moi drodzy, grupa kruka, to to jest takie silne połączenie, że tu by się chciało, że ty masz świadomość, że tu mm, ufasz, czy też ufasz w to, że to połączenie takie fizyczne dałoby ci przyjemność, spełnienie, bo tu jest ta energia bliźniaczych płomieni. Wy wiecie, że tutaj jakby myślę, że dwie strony tu wiedzą, czy się znają, bo tu chyba chodzi o jakąś relację romantyczną. Mm, tak odczuwam. Skupienie się na przyjemności. Tu ten kruk jest gotowy na zmianę, tak? Ten kruk ci tutaj ewidentnie mówi, że ty już jesteś druga osoba gotowa na zmianę. Ty widzisz, jak, jakie spełnienie tu jest możliwe, jaka przyjemność jest możliwa dla ciebie. I ten kruk ci mówi o tym, jesteś gotowa, jesteś gotowy do lotu. Pamiętaj jednak, droga osobo, że bliźniaczy płomień to jest taka relacja, która będzie wyzwalać właśnie bardzo trudne, czy też jeżeli nawet nie trudne, to bardzo silne emocje. Są to bardzo silne połączenia dusz, bardzo inspirujące, wywołujące w nas takie pieczęcie. To są ślady w nas, w naszej energetyce, w naszej duszy i w naszym ciele na całe życie. Ty będziesz całe życie pamiętać dotyk tej osoby, zapach, smak. Całe życie będziesz czekać yy, Tak, całe życie będziesz czekać na tą osobę, nawet jak się z nią rozstaniesz, czy z nią będziesz, czy nie będziesz, bo ty będziesz cały czas pamiętać te intymne momenty i to przytulenie, i to zjednoczenie się w uścisku. Mm, więc droga osobo w energii kruka, jesteś gotowa do lotu i co by ci chciała powiedzieć twoja dusza w tej sytuacji? Bo tutaj jeszcze, co by ci chciała powiedzieć twoja dusza w tej sytuacji? Co zrobić? Co twoja dusza radzi? Co radzi twoja dusza? Co radzi twoja dusza? O, dwie karteczki, dobra. Co radzi twoja dusza? No inspirujesz mnie, tak? Twoja dusza mówi, że czytasz gdzieś o mnie? Twoja dusza pyta, czytasz gdzieś o mnie? I, czy, i inspirujesz mnie, czyli co ci chce twoja dusza powiedzieć, że inspirujesz mnie. No ta osoba jest dla ciebie wielką inspiracją i tutaj jakby ty jesteś świadoma na, na poziomie swojej duszy i szukasz informacji, chcesz wyjaśnienia, chcesz potwierdzenia, podejrzewam, że właśnie w tarotach przede wszystkim szukasz, jak również w innych źródłach jakiejś psychologii i, i, i takich ezoterycznych rzeczy, wróżb i tak dalej. Szukasz, droga osoba, potwierdzenia. Czy to, co czujesz, bo ty czujesz wielką przyjemność, podejrzewam, że podejrzewam, że to, co ty czujesz, że ta osoba taką chemię w tobie wywołuje, alchemię, tak? Takie, taką, takie alchemiczne, silne odczucie jest na myśl o tej osobie i sytuacji, którą przeżyliście razem, że ty, moja droga mm, osoba oglądająca mnie, e, jesteś już na takim etapie transformacji i, i gotowości, i świadomości, bo ty, ty ufasz w to, co tam jakby się zadziało i, i mi się wydaje, że ty ufasz, że to dla ciebie było dobre, piękne, tak? Że to ty jesteś pewna, że to ci właśnie da tą, tą inspirację i to, i to spełnienie. Szukasz potwierdzenia. Czytasz gdzieś o mnie, to jest takie pytanie, twoja dusza zadaje do ciebie, moim zdaniem na zasadzie, bo ta druga strona pyta, czy my się skądś znamy, tak? I tu są takie właśnie, jakbyś ty i ta osoba nie mogły, nie, jakbyście nie mogli uwierzyć w to, że to, to nastąpiło, nastało. Ta, ta osoba nie jest w stanie ci teraz odpowiedzieć, podejrzewam, na twoje jakieś pytania, co dalej, co teraz, co z nami, co dalej. Jak to bywa w bliźniaczych płomieniach, ta druga strona może nawet ci powiedzieć, no nic, no, no, no żyj normalnie, tak? Nie czekaj na mnie, czy tam jest jak jest. Yy, Okej, między nami jest coś wielkiego, ale ty miej tą świadomość i żyj dalej z tą świadomością. Jest, jeśli chcesz zmieniać swoje życie, to zmień, ale to z takiego poziomu świadomości swojej, z poziomu odpowiedzialności swojej, bo powiedziałabym, nie obciążaj tej osoby, jeśli chcesz zmienić swoje życie, jeśli chcesz rzucić wszystko dla tej osoby, to, to jakby to niech to będzie twoja decyzja, tak? Cokolwiek zrobisz, niech to będzie twoja decyzja, droga osobo. Tutaj kruk informuje o tym, że jesteś gotowa, gotowy na zmianę. Ewidentnie.
Jesteś gotowa na tranzycję, na przejście. Jesteś gotowa do nowej relacji, bym powiedziała. Cokolwiek się dzieje w Twoim życiu, Ty jesteś gotowa, gotowy na zmiany. Więc jeśli ja w jakiś sposób tym czytaniem mam odpowiedzieć na to pytanie, bo ja czuję się, jeżeli chodzi o tą energię kruka, to czuję się jakby w obowiązku, czy w jakimś tam powołaniu, aby Ci powiedzieć, yy, zaufaj w to, co się dzieje, zaufaj w to, co czujesz, jesteś gotowa, gotowy na zmiany. I już, jeżeli masz taką sytuację życiową, że, że ona jakby pozwala Ci na pójście na całość, to powiedziałabym śmiało. Śmiało, do odważnych świat należy. Jaka afirmacja dla Ciebie, droga osobo, jeszcze? I zaraz przejdę jeszcze do grupy Jaguara, tak? Bo tam też bym chciała się pochylić jeszcze nad Jaguarem. Yy... Afirmacja dla kruka, proszę. Afirmacja dla kruka. Jedną kartę wyciągniemy. Cieszę się z małych rzeczy. Cieszę się z małych rzeczy. Tutaj jesteś chroniona, droga osobo. I ta sytuacja, i to przejście. Yy, tutaj mamy czarne koty, ale w pierwszym momencie one bardzo w takiej energii czarnego kruka, bym powiedziała. Także Ty masz tutaj wsparcie tych istot yy, i świadomość, tak? Co się za tym wszystkim kryje, uważam. Także powodzenia yy, osobom w energii kruka, a ja jeszcze chcę się pochylić nad osobą w energii, energii jaguara. I jeżeli chodzi o osobę w energii jaguara, to zróbmy sobie centrum dowodzenia. Jesteś jak gra na pianinie, bo to mi zabiło ćwieka, nie ukrywam, ale czasem tak jest. Podejrzewam, że Ty możesz rozumieć więcej niż nawet ja, osoba, która tutaj próbuje coś odczytać, a Twoja czystość i energia jaguara, tak? Twoja czystość i energia jaguara. Jaguar i jego wzrost mówi o tym, aby byś miała, miał świadomość, że Twój wzrost będzie polegał na odejściu z obecnej sytuacji. Dlaczego? Dlatego ty nie widzisz, dlatego, że Ty nie widzisz jeszcze wielu rzeczy, tak? Ty stoisz w swojej strefie komfortu i nie widzisz, co jest w ukryciu. Nie wiesz, co nastąpi. Ewidentnie jesteś gotowa, gotowy na zmiany. Ta twoja czystość. I woła cię sytuacja. Sytuacja mówi, tęsknię za tobą, tak? Gdzieś tam ktoś cię woła, jakaś sytuacja cię woła. Wszechświat cię, podejrzewam, woła. A ty grasz tą swoją melodię. Powiedziałabym tak, jesteś jak gra na pianinie, grasz swoją melodię, tobie jest dobrze w tej strefie komfortu, ty jakby, nie chciałabym powiedzieć, że utknęłaś w strefie komfortu, ale jakby już rozglądasz się i patrzysz, co na ciebie czeka, spoglądasz w tajemnice, które gdzieś tam, ty coś wyczuwasz już, ale cały czas jeszcze nie widzisz wielu rzeczy.
I tutaj jest dużo rzeczy ukrytych między wierszami, między tymi właśnie liniami, tak? Natomiast wszechświat i, i energia Jaguara mówi, że jesteś gotowa do wzrostu, do transformacji, do zmiany. Coś tu musi umrzeć, coś musi się zakończyć w sensie, abyś ty, droga osobo, poszła naprzód, abyś mogła pójść, odsłonić te oczy, zdjąć z oczu zasłonę, bym powiedziała, starych nawyków, starego wzorca i starego programu i abyś mogła pójść w nowe. Co ci chce powiedzieć twoja dusza, droga osobo? Proszę jeszcze karteczkę dla osoby. Same... O, to coś wypadło. Uwielbiam twoje oczy. W związku z tym, że tutaj ktoś mówi, że uwielbia twoje oczy, a zobacz, a ty masz te oczy zakryte. Czyli co mówi twoja dusza? Ktoś uwielbia ciebie, ktoś uwielbia twoje oczy. Ty masz te oczy zasłonięte tutaj, nie chcesz tego pokazać, nie chcesz pokazać być może swojej urody, swojego piękna, gdzieś to chowasz przed kimś, przed czymś. Tak ci mówi twoja dusza. Twoja dusza chce ci to przekazać, tak? Że ktoś jest w ciebie bardzo wpatrzony mm, i bardzo dostrzega twój blask, bym powiedziała. Yy, ktoś bardzo dostrzega twoją prawdę o tobie i tą twoją czystość. Naprawdę. I to twoje piękno i czystość i tą twoją taką chęć da- obdarowywania innych. Osoba tutaj dostrzega. Powiedziałabym, że cała sytuacja, która się dzieje, będzie kierować cię w stronę twojego wzrostu, tak jakbym powiedziała, wzrostu intelektualnego. Także jeszcze afirmacja dla ciebie. Dla ciebie, droga osobo. Jestem dzisiaj najlepszą wersją siebie. Mniej pragnę, czuję większe szczęście. I jeszcze jedna piękna afirmacja. Ćwiczę odpuszczanie, nie naciskam na siebie, daję sobie przestrzeń. Takie afirmacje mi dla Ciebie, droga osobo, wypadły. Powiedziałabym, że tutaj ta energia jaguara, mm, ja tutaj w tym czytaniu mm, o jaguarze, u osoby, która wybrała kartę jaguara, naprawdę czuję zakłopotanie i taki moment w życiu, gdzie Ty, droga osobo, nie, naprawdę nie wiesz, co masz zrobić. I tutaj naprawdę, tutaj muszą się zakończyć, tutaj muszą umrzeć stare wzorce, aby doszło do tego Twojego wyjścia i aby doszło do tego Twojego otworzenia oczu, abyś ujrzała, ujrzał to, co jest. Zobacz, tutaj i zobacz, zobacz, jak Ty nie widzisz tych rzeczy, które są w ukryciu, tak? Ewidentnie tutaj karta kolejna mówi, że jest między wierszami, między liniami jest dużo rzeczy. Te pytania, które miałaś w głowie, to ja już ich nie poruszam, bo to już jakby nie wiem, o coś, o co Ty się pytałaś w tamtych pytaniach. Natomiast, droga osobo, ja życzę Ci powodzenia i wszystkiego dobrego. Trzymaj się ciepło, pa.